Siemaneczko, właśnie jestem Borówaa i w dzisiejszym odcinku na moim kanale jest oczywiście siemanko, tak? Już biegnie do domku jeszcze na przywitanie go tu walniemka. <laughs> Jak szybko on polazł, co jest? Nie zdążyłem go nawet walnąć. Czemu on ma w ogóle, my w tamtym filmie on ma w ogóle inną skórkę, a my cały czas mamy tego liska, nie? Nom, <laughs> nom. Czekaj, odpiszę mu. No, czekaj, nie, no, czekaj. Ho. Za góry, bo ja właśnie chcę sprawdzić, co jest za tymi górami. Za góry. Ho, za góry. Tak, musimy iść za góry. Dobrowolaku. Ty, czekaj, nie. Siemanko, siemanko, musisz iść. Dobrowolak to on się nazywa na Teamsie, a tak naprawdę to on się nazywa Siemanko, bo jego kanał się nazywa Siemanko. Poczekaj. Czekaj. Jump. Jump. <laughs> A dobra, wszedł. A czy on mi... Nie. Nie. Musi mieć liście. Czekaj, bo on mi w ogóle rozwalił tam... On ma właśnie tam diamentowy miecz, widzieliście? On ma diamentowy miecz. Wow. Kła, poczekaj. No. I odłożymy tylko. Już widzę, wybieramy się za góry, właśnie sprawdzić, co właśnie się znajduje za górami. No. Lecimy oczywiście za...
No i co, Mateusz, zostawiłeś w szkole sobie
Dobra, widzę, bo... No, nieważne. I teraz lecimy w tamtą stronę. Czekaj. Ho. Za mną. Poza mną.
Mam nadzieję, że tam borówko. Dobra, jesteśmy tutaj na drugiej stronie i lecimy. Siemanko, poczekaj, no. Teraz jak tam na górę wejść? Czekaj, no napiszę mu kiedy indziej. Kiedy indziej, dobra. Kiedy indziej, no. <laughs> On w ogóle straci chyba HP, nie? No, płynie, płynie. Płynie i oczywiście tam są nasze piękne borówkowice. Oczywiście największa tam to jest moja wieża świnka Piggy. Tak. Sussy baka. Ale dźwięki to oddaję. Tak. No cóż, kiedy indziej. Czekaj. Ok, lecę, czekaj. Co on w ogóle chce zrobić? Nieważne, widzę, na pewno nie będzie niczego ciekawego, a więc ja skipnę. Dobra, widzę, właśnie dołączył Konest B. Czekaj. To jest właśnie też mój taki kolega. Konest B. Czekaj, nie, nie łoś. Konest B. Fajnie, no fajnie, naprawdę fajnie. Dobrze, ja muszę kończyć ten odcinek, bo wiecie, muszę jeszcze się tutaj kolegami zajmować. Do widzenia. Do widzenia!